W dzisiejszym filmie nasze ostatnie wspólne chwile z rodzicami na Madagaskarze. Jednak zanim spakują walizki i wrócą do Polski, pójdziemy na lokalny bazar i kupimy kurę na rosół. A wiecie, nikt nie gotuje rosołu tak jak mama. Spróbujemy owoców baobabów, zajrzymy na malgaski targ z pamiątkami i też poznacie odpowiedź na pytanie, które wraca tu jak bumerang. Dlaczego na Madagaskarze przez kilka lat powstało tylko 8 kilometrów autostrady? Też zapytałem mamę, czy jej się podobało i czy poleca Madagaskar dla emerytów. Odpowie na to pytanie oraz powie, co tu naprawdę warto zobaczyć i czy da się tu żyć, a nie tylko przyjechać na wakacje. Zapraszam. Łaczyna aku?
Ah, 150.
150.
250.
No, no, aku. Insara.
50 000.
No, no, geza, geza.
Ngeza.
Geza.
Reto ngeza ah. Zao.
A, raj, raj.
Ray, 150.
150. 30 zł za kurę.
150.
Która jest dobra? Ta jest taka napakowana. Co, rosół na niedzielę chciałaś gotować? No to bierz kurczak. <laughs> Okej. 30 zł. Dobra. To idziemy.
No weź tą kurę. No co, seler, pora, marchew.
Seler, pora, to nie wiem, co tutaj jest.
No dobra, zobaczymy. No najważniejsza marchew, żeby była, no jakieś ziele by się przydało.
No to ziele to mam.
I pieprz.
Ryż?
No.
Po co ci ryż?
No zamiast ziemniaków.
Jak zamiast ziemniaków?
No do obiadu.
No pralnia miejska.
Czekaj, ja już zrobię.
Z tej strony też. Nasza wycieczka dobiega końca. Tata skleja mi obraz. Taki obraz dostałem. O, Muli. Muli, siad, siad. Muli, siad. Daj łapę. Daj łapę. Dobry pies. A mama smaży placki. Zabrakło im polskich smaków. Już mają dosyć krewetek i wszystkiego.
Ojej, tak. Tak, krewetek.
Ale zobacz, tutaj mam coś na poprawę morale. Koko. Tropic Punch Coco. To ci posmakuje. Gwarantuję ci. Zobacz.
A, ale to jest alkohol.
No ale spróbuj to.
Smakuje jak adwokat, dobre.
No, widzisz?
No.
Tutaj trochę owoców nazbieraliśmy. No to znacie. Awokado, mango. To jest cœur de bœuf. Serce byka. Jak to smakowało?
No takie no słodkie. Słodkie, miękkie.
A to? Zobacz, to jest owoc baobabu. Dawaj, to musisz rozbić, on nie jest aż taki bardzo twardy. Albo o ziemię, albo o krzesło, no.
Tu?
To się rozbije.
O krzesło? Tak?
No tak. O. O i otwórz.
U.
I to są takie, widzisz, masz pestki w takim proszku. I to jest takie do ssania, no jak cukierki. Możesz to ssać, zobacz.
To słodkie?
Jak cukierki ssiesz.
A to pestki.
No pestki w takim, no to jest pestka w środku, w takim proszku. To się tak zsie, no. Jak to...
No mama.
No i co?
No takie.
Słodkie czy nie słodkie?
Nie, kwaskowate.
No, bo to ma dużo witaminy C, więcej niż cytryna. Zobacz, mamo. Spróbuj to. Owoce baobabu. To jest taka pestka obklejona takim, no tym miąższem. Kawałek. I to ssi. To trzeba ssać jak cukierkę. Mhm. I co?
No dobra. No cukiereczek.
No takie kwaskowate, bo to ma dużo witaminy C i wapnia.
Mhm. Mhm. Nie, dobra.
No i w ogóle tam ma dużo.
Mhm.
Superfood na to mówią. Czyli super jedzenie. Baobab to on ma w ogóle więcej witaminy, tak z 10 razy więcej niż pomarańcze na przykład, witaminy C.
A cytryna?
Ale jeszcze wapnia ma więcej też niż w mleku. Potas, magnez, żelazo, no i błonnik.
O, o.
A co ty robisz za superfood?
Super.
Co to będziesz?
No będzie mięsko. W tym sztuka mięsa będzie.
A jaka sztuka mięsa, jak to pokroiłaś na kawałki?
No to będzie taka sztuka. O, się zesmaży i się w tym poddusi, w sosie.
Z grzybami? Z grzybami możemy.
Można z grzybami, bo można, mamy grzyby, to grzyby
Mamy grzyby.
O, o, grzyby namoczyć.
możemy ich namoczyć.
W każdej polskiej rodzinie w niedzielę na obiad rosół. Z malgaskiej kury.
O, i co tam jeszcze?
Jak ten rosół?
No bardzo dobry. Z malgaskiej kury wyszedł polski rosół.
No drugie danie. Co to jest? Co to jest za sos? Co zrobiłaś?
To jest sos grzybowy i sztuka mięsa.
To się tak nazywa? Sztuka mięsa?
No tak się mówi.
I surówka z marchewki. Mhm.
Tak, i surówka.
Typowo polski obiad.
Sos.
Prawdziwy polski obiad.
Niedzielny.
Niedzielny. Leniwa niedziela. Po obiedzie basen.
Najpierw siesta.
Siesta jeszcze.
Żeby każdy przyniósł tutaj takie do grania, to ja nie wiem, jakby to wyglądało. Ludzie, słuchaj tej muzyki, która ci się nie podoba.
No tak głośno nie jest. To mi nie podoba.
No co? No nie podoba mi się.
Tam nie wiem.
Ah, crèche.
Jak ja nie lubię tych bazarów, jeszcze się targować z nimi o wszystko.
Misy vélo a.
No.
Teo koa misy vélo ohatr'izao.
Rowery jeszcze.
Nie.
Nie, samoloty.
Motory.
Vélo, moto.
Amen, parasol.
Iny parasol. Parasol gasy.
Tych magnesów trzeba kupić.
Ty misy magnet. Ty koa mbola misy magnet. Ohatr'izao.
Łaczynam ty.
Ty 2000 ariary ny iray.
2000 za jeden.
2000 to jest tyle, 2 złote?
2000. No.
To może wziąć te takie kolorowe tam.
Wydasz wszystkie pieniądze, to nie będzie na obiad.
No.
Dobrze, wszystkich nie wydam. Na obiad ja mam.
Elo. I to ile?
Tam jeszcze ma.
A.
Kolczyki po 5 złotych.
Nie, moment.
Wujek Alberta robił komiksy. To pokaż te komiksy, bo oni, nie wiem, widzieli, nie widzieli, może nie widzieli.
Które? Te co wziąłem, to tego?
No.
I faut que tu dédicaces parce
Dobry rum u wujka.
No takie.
Moc.
No. A z czym to jest w ogóle?
Dam tak.
Co to jest?
Imbir, wanilia. Jakaś mieszanka.
Litchi.
O, to wujek robił właśnie te komiksy.
Komiksy Beniowskiego. Pójdą do Polski.
Można przeglądać?
Po polsku nie ma.
Dwie części o Beniowskim.
Beniowskim pierwsza, druga.
No po polsku będzie.
Quoi, maintenant? Non, parce qu'il part demain. Pour l'argent en Pologne, pour les descendants de Beniowski, là.
Pierwsza i druga część. On to wszystko rysował.
Nie no, super.
Ja tak tutaj nie przeczytam.
Ça va.
No i tak.
Obrazki oglądam. O.
Ja tylko obrazki obejrzę.
Bo to tylko 150 egzemplarzy, nie? To jest bardzo, bardzo mały nakład.
Ale gdzieś w drukarni to było robione.
Tak.
A ten.
Dobrze.
Ten cofniesz? Ja.
Socza!
Ok, misaotra betsaka.
Socza.
Jedziemy na obiad. Obiad pożegnalny. Co, śmierdzi coś?
Wino.
Nie, nie, coś mi, wiesz, ja łyknęłam tego trochę.
Bimbru?
No i tak.
Na żołądek dobrze robi.
No może.
Zamek królowej zamknęli, ale królowa w barze siedzi.
Aha, my. Tutaj siedzi królowa w barze. Przenieśli ją.
<laughs> Ładny pejzaż?
Stadion, a za stadionem?
Formacji Milawe.
Tutaj ta nawalona, to jak miała chłopaków, to potem ich zrzucała stąd.
O, pod słońce.
Po każdej nocy.
Takie samoloty, latawce. A ten, co przeżył, to był niewinny, no ale nikt nie przeżył.
<laughs>
Tir, tir, vite, parce que ça va s'éteindre.
Co, spróbować paraki?
No. No nie, już go zakiwało.
Lava ve?
No, już zakiwało i
Elle est l'expérience.
Umiera.
Sao dia maty ty?
Sara!
Umiera. Ten mocniejszy, ale go zakiwało, ty wywrócił się prawie. O kurde. O ty zakiwało go.
Weź go.
Pakowanie. Ostatni dzień na Madagaskarze.
No co? No smutno.
A, smutno nawet. Ale co, polecasz Madagaskar dla emerytów?
Jak najbardziej.
Dadzą radę?
Dadzą radę. Szczególnie południowa strona Madagaskaru.
Słuchaj, <clears throat> tu masz...
A ty polecasz Madagaskar dla emerytów?
Nie. Nie, nie polecam w ogóle. Sranie za krzakami.
Co ty opowiadasz?
No ale drogi beznadziejne.
Nie, toalety są super na południu. Właściwie nie było żadnej jakiejś takiej toalety.
Nie wiem, czy
Wszystkie były super.
dasz ten. Dobre.
No dobra, idziemy. Też Halloween obchodzą. Tam jest wystrój.
Gdzie jest? Już jest wystrój?
Co?
Halloween.
Co? Halloween?
Halloween.
A po co to? Komu to potrzebne?
Ja wiem, po co diabła czcić. Nikomu to niepotrzebne. Deprawować dzieci.
Się zaczęła wasza przygoda malgaska i tutaj się kończy, w tym samym sklepie.
Tak. Tak jest.
Przykro.
Byliśmy na górze na piwie.
O, gaśnica jest.
Przykro.
Może kupisz gaśnicę i podpis Brauna sobie załatwisz.
Przestań. Dobra.
Promocja. To
To jest mango.
No, jeszcze jeden rodzaj.
jest mango, a nie.
To jest mango.
To też.
Jeszcze jedno, tak? Taki?
Weźmy kilka rodzajów. Takie podłużne.
Siateczkę.
Zaraz siateczkę dostanie.
Tu jest siatka.
Masz kilka rodzajów i już.
Aha, ale to w jednej cenie na wagę?
To jest w jednej cenie?
Wszystkie są tu. Po 10 zł.
Tak.
Takie małe ziemniaczki, młode ziemniaczki.
A to jest imbir.
Kurkuma.
A, kurkuma. Nie widziałam, jak wygląda kurkuma. Troszkę podobna do imbiru, ale malutki.
Podjedziemy na ulicę Jana Pawła. Bo Jan Paweł jak był, to tam taki stary stadion tutaj niedaleko. I tutaj jest ta ulica, będzie zaraz kawałek, za rondem. Albert pomnik postawił.
Zobaczymy.
Tam jest ulica Jana Pawła. Idziemy, za mostkiem. Obstawiają, kiedyś wózkiem jechał i całe to rozwalili. Stawiają sobie. Będzie ciężko zrobić zdjęcie. Z tym wózkiem wam zrobię. Tutaj robią dwa pasy dodatkowe, bo tu zaraz będzie to rondo. I tam jest wjazd na autostradę do Tamatave. No i w jednym wywiadzie właśnie pytali takiego ministra, co oni robią, co oni zrobili. No to powiedział, że drogę budują, autostradę do Tamatave, a ta dziennikarka mówi, no ale wybudowaliście tylko 8 kilometrów tej drogi. On mówi, no bo my to robimy w swoim tempie. <laughs> Mura, mura. Tutaj się ta autostrada zaczyna. Nie powiedziałaś, co warto zobaczyć, czy warto, czy nie warto.
Co warto? Warto zobaczyć dużo pięknych rzeczy. Jest park ekologiczny, bardzo ciekawy, wcale nie jest taki ekstremalny, że tak powiem. Normalnie można przejść swobodnie. Warto zobaczyć fabrykę samochodów, jedyną na Madagaskarze. Warto zobaczyć fabrykę papieru, warto zobaczyć park lemurów, warto pomieszkać w pięknym hotelu, piękne rośliny, drzewa. Warto zobaczyć ludzi takich radosnych, pomimo że widać tą biedę straszną miejscami.
Pampefie.
W większości tu nie widać biedy akurat, ale generalnie po wioskach tak najbardziej to cierpią dzieci biedne, bardzo biedne te dzieci są, brudne, zaniedbane, głodne.
No tutaj biedy nie widać raczej.
Nie jesteśmy w stanie im pomóc i to jest takie bardzo bolesne, ale warto zobaczyć przyrodę przepiękną, kwiaty, rośliny, drzewa kolorowe, fioletowe, czerwone, żółte. O tej porze roku to jest coś wspaniałego i tylko warto przyjechać właśnie o tej porze roku.
I co, przyjedziesz jeszcze?
Bo jak najbardziej.
A tata przyjedzie jeszcze?
Nie wiem.
<laughs> Jeszcze się zastanowię.
<laughs> Ja przyjeżdżam.
Ale tu się spakowaliście po 23 kilo równo.
Ważyliśmy 10 razy.
No, to na razie.
Z Bogiem. Cię Pan błogosławi.
Dziękuję.
Tak wyglądały nasze ostatnie wspólne chwile na Madagaskarze. Jeśli ten vlog był dla Was fajny, napiszcie w komentarzach, co Wam się podobało. A jeśli jeszcze nie widzieliście wcześniejszych filmów, to koniecznie zajrzyjcie do naszych poprzednich przygód. Był park z lemurami, była fabryka papieru, była też fabryka samochodów. Dokładnie te miejsca, o których dziś mówiła mama. Wszystkie filmy będą dostępne tutaj. A jeśli chcesz być bliżej Madagaskaru, zajrzeć tam, gdzie nie dociera YouTube i być częścią naszej wspólnej małej społeczności, to zapraszam do tajnej grupy Lemurów. Szczegóły znajdziecie na Patronite, link w opisie.